Witam wszystkich bardzo serdecznie, obecna w Norwegii. Dzisiaj przygotowałam taki film, pogadankę na temat tego, jak się zwalnia w Norwegii z pracy i czy w Norwegii są biedne dzieci. Ludzie, którzy oglądają mnie na bieżąco, wszystkie moje filmy, przynajmniej te ostatnie, no to znają troszkę moją historię, która jest taka, że moją pierwszą pracą tutaj w Norwegii, taką poważniejszą, była praca w domu opieki. Opowiadałam również w jednym z filmów o tym, że musiało upłynąć dużo czasu, zanim ja dostałam stałą umowę tutaj w Norwegii. To było w innej pracy, ale dokąd pracowałam w domach opieki, miałam umowy na czas określony. Zaszłam w ciążę, pracując w domu opieki. Po pewnym czasie umowa mi się skończyła, ale dalej chodziłam do pracy, dalej mnie potrzebowali, dalej chodziłam do pracy codziennie, dokąd się dobrze czułam i upominałam się o, o nową umowę, bo, bo tak zazwyczaj robili, że, że dawali mi na przykład na, na parę miesięcy i potem przedłużali. Ale w momencie, kiedy upominałam się o przedłużenie umowy na, na, na kolejne miesiące, no to słyszałam, że, że za chwilę, że, że, że gdzieś tam może jutro, może za tydzień, gdzieś tam też w międzyczasie się szefostwo zmieniało. Ja w międzyczasie no, zaczęłam się źle czuć w ciąży. Ciąża moja była, no powiedzmy, no nie przechodziła mi łatwo, więc po jakimś czasie poszłam na zwolnienie lekarskie. Urodziłam dziecko, byłam na urlopie wychowawczym i szykowałam się na powrót po urlopie wychowawczym do pracy. Kupiliśmy auto, dlatego że mieszkając tą pracę, którą zaczęłam w opiece społecznej, w domu opieki, przepraszam, mieszkaliśmy wtedy w mieście, w którym nie potrzebowaliśmy akurat na tamtą chwilę auta, ale kiedy kupiliśmy dom w tej miejscowości, w której mieszkamy teraz, auto było mi potrzebne do tego, żeby do pracy dojeżdżać. I pamiętam, była taka sytuacja, jeżeli są osoby, które oczywiście oglądają na bieżąco moje losy tutaj, to wiedzą, że mam przyjaciółkę, Norweżkę, i ona przyjechała do mnie pewnego dnia w odwiedziny. Po czasie właśnie zorientowałam się, że to nie były zwykłe odwiedziny, tylko była ona tak jakby przysłana przez nowego szefa, który, który objął tam stanowisko w tym domu opieki. I on w tym czasie, kiedy ona u mnie była, zadzwonił do mnie i poinformował mnie przez telefon, że Tak jakby za tydzień, gdzie to gdzieś tam było y, umownie między nami przedyskutowane, nie, jakby nie ma potrzeby, żebym wracała, dlatego że no nie ma dla mnie pracy akurat na tą chwilę. Myślę, że ta moja przyjaciółka była przysłana po to, żebym ja jakby może, y, y, może bano się mojej reakcji, więc jakby ta przyjaciółka była takim moim pocieszeniem z tamtego właśnie zakładu pracy. Y, Krótko mówiąc, przez telefon zostałam poinformowana, że nie wracam z urlopu wychowawczego do pracy. Miałam bardzo duży żal o to, że nie zostałam poinformowana o tym wcześniej, że kupiliśmy auto po to, żebym do tej pracy dojeżdżała. Były pewne plany i tydzień przed moim powrotem dowiaduję się, że dla mnie nie ma dalej pracy. Więc oczywiście ja skonsultowałam się tutaj z adwokatem w Norwegii. Adwokat stwierdził tak, że oczywiście było to zrobione no, w sposób niekulturalny, delikatnie mówiąc. Oczywiście mogę dochodzić swoich praw, odszkodowania, że może mam szansę na jakieś odszkodowanie z tego tytułu, właśnie, że w ten sposób ta informacja była przekazana, nie wcześniej, tylko tak jakby zostałam postawiona przed faktem dokonanym, przed samym powrotem. Ale również adwokat pouczył mnie o tym, że jeżeli dalej bym chciała pracować w takich placówkach, które należą do gminy, no to żebym się zastanowiła, czy takie pieniądze z odszkodowania byłyby na tyle satysfakcjonujące, że, że mogłabym sobie później, w późniejszym czasie pozwolić na to, że na przykład jakbym zaczęła się sądzić z placówką gminną, to być może w tej gminie no ciężko byłoby mi już znaleźć pracę. Oczywiście ja sobie to odpuściłam po rozmowie z adwokatem i po prostu stwierdziłam, że muszę iść dalej do przodu, nie oglądać się na to, co było. Drugie moje zwolnienie było takie, że pracowałam w przedszkolu i miałam umowę oczywiście na rok. I ja miałam właśnie takie umowy, jak właśnie wcześniej w, w którymś z filmów właśnie opowiadałam o tym, że, że, że no nie miałam umowy stałej, tylko co roku miałam przedłużaną umowę. Co roku jakby potrzebowali pracownika, ale no nie dali stałego kontraktu, tylko przedłużali jakby co rok. I też miałam w pewnym momencie taką rozmowę, że mm, były nas, było nas chyba z tego co pamiętam pięć osób, które miały takie umowy i byłyśmy wezwane na rozmowę do szefowej, po kolei oczywiście, indywidualnie i y, y, ja dostałam taką informację, że y, nie ma dla nas wszystkich miejsca w przedszkolu. Mm, oczywiście no, no, pełne zrozumienie, y, tak, no nie ma, to nie ma.
Powód nieprzedłużenia mi dalej umowy, akurat mnie, był taki, że no, ym, w przedszkolu jest ważny język, komunikacja. Ym, tak. Ja już od kilku lat pracowałam w różnych placówkach, tak jak mówiłam, w domu opieki. Ja już ten język w jakimś stopniu umiałam. W tej pracy również rok czasu przepracowałam i radziłam sobie świetnie. Dostawałam bardzo fajne informacje od rodziców, że jestem lubiana, że dzieci mnie lubią. Więc dla mnie ta akurat informacja, przyjęłam do wiadomości to, że nie mają dla mnie dalej miejsca, no bo wiedziałam, na jakich umowach pracuję, ale wiadomość, że to jest spowodowane językiem, tej wiadomości przyjąć nie mogłam. Oczywiście do siebie, tak. Po nieprzedłużeniu umowy w tym, w tym właśnie zakładzie pracy, powiem szczerze, miałam mały kryzys, dlatego że ja bardzo polubiłam to miejsce, bardzo polubiłam te dzieciaczki tam, bardzo polubiłam rodziców, miałam z nimi bardzo fajny kontakt i było to naprawdę w fajnym miejscu, ta placówka. Przeżyłam tam świetny czas i po prostu najzwyczajniej w świecie szkoda mi było. No szkoda mi było. Więc łezka się wokół zakręciła, nie jeden dzień i nie dwa, troszkę dłużej, ale to już przeszło. I nie wiem, czy to po miesiącu, coś koło tego, dostałam telefon, że ta szefowa dalej mnie potrzebuje w przedszkolu. I wróciłam na skrzydłach. Trzeci taki przykład zwolnienia z pracy, podziękowania za pracę mam, ale nie mój osobisty, ale osoby, którą znam, gdzie ta osoba dostała es em es a, że, że, że firma bankrutuje i na drugi dzień pracownicy no, nie muszą przychodzić do pracy, mogą zapisać się do urzędu pracy po zasiłek. Więc też taki lekki szok, bo nic do tej pory nigdzie nie wypłynęło, że coś jest nie tak i nagle, że jutro wolne, tak? I mam jeszcze jedną historię do opowiedzenia odnośnie mojego, tym razem próby zwolnienia, ale na ten temat nie mogę za dużo rozmawiać, bo jest to najprawdopodobniej tajemnica zawodowa. Chcę tylko powiedzieć, że wynikł pewien błąd w mojej umowie i, i może byłam na wylocie, nie wiem, były rozmowy w tym kierunku, dlatego że ja na pewne warunki gorsze nie zgadzałam się.
Nie chciałam tego błędu wziąć na swoją odpowiedzialność. Chciałam, żeby ta osoba, która pewien błąd zrobiła, no poniosła za to konsekwencje. Więc powiem tylko tyle, że, że tutaj dostałam pomoc ze związków zawodowych, gdzie też nagrałam film o tym, jak ważne są związki zawodowe tutaj w Norwegii. I właśnie te związki zawodowe mm, pomogły mi. Myślę, że ludzie mają, ludzie, którzy pracują, mają na pewno swoje też historie, jeśli chodzi o zwolnienia, o jakieś tam oszukiwania przez pracodawców. No moje historie są właśnie takie i moje doświadczenie pokazuje to, że musimy wiedzieć, jakie mamy nie tylko obowiązki, ale również prawa, no żeby, no, żeby nie zostać oszukanym, żeby wiedzieć po prostu, co nam przysługuje. A do drugiego tematu, który chcę dzisiaj poruszyć, skłoniły mnie pewne komentarze pod jednym z filmów, gdzie mówiłam o opiece naprzemiennej tutaj w Norwegii. No, interpretacja moich słów była przeróżna, aż, aż jestem mocno zdziwiona. Ale ja chcę właśnie poruszyć tą kwestię, dlatego że padły słowa biedne dzieci w Norwegii. Więc ja uważam, że dzieci nie są biedne, jeśli chodzi akurat w tej kwestii, w tym temacie, bo to, bo to o ten temat chodziło właśnie, o tą opiekę naprzemienną. Uważam, że no, dzieci w różnych domach, w różnych krajach mogą doświadczyć różnych no, negatywnych sytuacji, tak? Ja pracując w Norwegii tutaj już wiele, wiele lat, mam do czynienia właśnie z rodzinami, spotykam rodziny, które mają naprzemienną opiekę. I tak jak już właśnie mówiłam w jednym z filmów, dziecko jest tydzień u mamy, tydzień u taty. To odbywa się na takiej zasadzie, że właśnie gdzieś ktoś też napisał chyba pod filmem komentarz właśnie, że w takich sytuacjach rodzice też próbują gdzieś tam mieszkać blisko siebie. I właśnie u nas tak jest, że akurat tutaj w mojej miejscowości mam akurat te rodziny, które nie są razem, wychowują dzieci osobno, naprzemienną opiekę mają, mieszkają w jednej miejscowości. Więc przyprowadzają na przykład do przedszkola, no jeden tydzień przyprowadza tata, drugi tydzień przyprowadza mama. Nie mnie jest oceniać, jeśli chodzi o <laughs> psychikę na przykład dziecka, bo ja nie mam wykształcenia psychologicznego, ale z tego jak ja widzę, to te dzieci, tak jakby te małe w przedszkolu, no tak od początku są przyzwyczajone do takiego jakby sposobu. No i tak żyją. Muszę tutaj również nadmienić to, że bardzo podoba mi się rola ojca. Tutaj właśnie po przyjeździe do Norwegii właśnie to mnie urzekło, że ja tutaj na każdym kroku widziałam ojców śmigających z wózkami. Szło sobie na przykład dwóch kumpli i we dwóch sobie pchali wózeczki. Tutaj tata ma urlop wychowawczy, który dzieli z mamą.
Tutaj jak ja obserwuję w mojej pracy oczywiście, to uważam, że Norwegowie są bardzo dobrymi ojcami, odpowiedzialnymi. Często widuję ojców, którzy wyskakują z auta w, w roboczym ubraniu, zazwyczaj też mają często, gęsto dzieci na maluszkach jednego, na dużym oddziale drugiego, lub jeszcze trzeciego, lub bliźniaki i potem, i potem idzie z plecakiem, tu jedno dziecko, tu drugie dziecko, tu gdzieś biegnie za trzecim. Widzę, że, że są odpowiedzialnymi ojcami i świetnie no, wykonują tą swoją rolę jakby w tej naprzemiennej opiece, tak, że, że, że tydzień mama, tydzień tata. Czasami też są takie fajne, śmieszne historie, że, że po włosach na przykład wiemy, że, że, że ten tydzień był u mamy, bo, bo przychodzi dziewczynka z warkoczykami, pięknie uplecionymi włosami, a jak jest u taty, no to czasami my musimy gdzieś jakiegoś kucyczka zrobić dziewczynce, żeby włosy do oczu nie weszły, no bo tata nie umie robić warkoczyku. Ale to są takie z humorem sytuacje, więc tak, nadchodzi nowy tydzień. Życzę wszystkim wspaniałego nowego tygodnia i myślę, że do następnego filmu, który będzie może w tygodniu, jak się wyrobię. Do zobaczenia. Nie no, gdzie do zobaczenia? No przecież muszę jeszcze podziękować za każdego palucha do góry, za każdy komentarz i za każdą subskrypcję, które, które ciągle do mnie napływają. Bardzo się z tego cieszę i, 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 i bardzo za to dziękuję.